Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
I witam Was, dzień dobry z centrum Amsterdamu. 11:30, jesteśmy pod Heinekenem. I jak widzicie, dzisiaj się tu wyjątkowo skomplikowało. Jest jakaś wizytacja w mieście, połowa centrum pozamykana. Nie wiem, czy zamknięcie S100 ma z tym jakiś związek. Natomiast jak widzicie, tutaj koło Heinekena jest nakaz skrętu w prawo. I to sprawę trochę komplikuje, bo autobusy nie mogą pojechać w prawo. Znaczy, kiedyś mogły i kiedyś tak się jechało. Skręcało się w prawo, na wielkim placu się zawracało. Dzisiaj trzeba, w związku z tymi zamknięciami, nie mam pojęcia na jak długo, już widzę na jak długo. Na dosyć długo, bo to jest wszystko tutaj rozkopane. A ten gdzie jedzie? Co on kombinuje? Więc jest nakaz, kamery są wyłączone i autobusy są dozwolone na... Jest dozwolony wjazd tutaj, przejazd i zawrócenie na rondałku. I tak jak ten autobus jedzie, a tutaj w ten skręt w lewo też jest taki mało sympatyczny. Ale tak, w każdym bądź razie jedziemy teraz się przytulić, pojedziemy się przytulić, słuchajcie. W ogóle to właśnie, najpierw stąd wyjedźmy. Tak się kiedyś jeździło. No ale od kiedy wprowadzili 7,5 tony, to się właśnie tak nie jeździ, więc taka ciekawostka. Być może tutaj znowu za 5 lat dopiero przyjedziemy. Jedziemy na Sloterdijka. O Boże. O Jezu. Popatrzymy na to, jak trochę wyjedziemy stąd.
No dzisiaj ten Amsterdam to jakby w Brukseli jakiś był. Ciasno, krzywo, znaków tu nastawiali, na wszystko trzeba uważać. Boże. Sprzęgło już krzyczy, że już jest zmęczone. 20 minut już objeżdżam to rondo. Wysadziłem ich 30. No dobra, przesadziłem. 13 minut. A na wprost Heineken. Nie wiem w ogóle, jak to dobrze zrobić, bo to tutaj jest... No kociokwik jest straszny dzisiaj. Nie wiem. Tak źle i tak niedobrze. Tu by się najlepiej było przyczaić, przyjechać po nich wcześniej, no ale co jak nie będzie miejsca? To no nie da się. Źle, źle, źle. Niedobrze. Napiszę do przewodniczki.
Napiszę do przewodniczki, czy ma jakiś plan B, bo problemem jest to, że jak oni wsiądą, to ja z nimi będę o 16 pół godziny objeżdżał to rondo, żeby tylko w ogóle zawrócić. Nie do wiary, mam zielone. Aj, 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 no dobrze. Jak ty tu chcesz teraz? Jaki ty masz tu plan? Teraz pojechać tu. No dobrze, będzie ciekawie, którędy TomTom postanowi omijać te wszystkie tutaj zagrożenia tego świata. No tu już też widzę ten skręt w prawo. Nie, no tu jest zakaz, tu nie pojedziemy. 10 metrów tu jest. Nie dotyczy autobusów miejskich. No to już widzę, że plan B trzeba będzie wymyśleć, tylko że my... Kurde, ale przecież stąd w drugą stronę się dało tędy jechać. Ale się dzisiaj sprawa komplikuje. W drugą stronę się tędy dało jechać. No dobra, zobaczymy, którędy nas dalej wyciągnie. To jest to trzeba cały czas trzeba patrzeć na te znaki drogowe. I tu nie wiadomo, czego się po prostu spodziewać. O, chłop sobie siedzi na balkoniku, bagieteczkę serkiem smaruje, grzebie w telefonie. Tak trzeba żyć. Tak trzeba żyć. Bez komentarza. A on teraz tu chce skręcić, no. Teraz będzie, uprze się, żeby tam jechać z powrotem. Chyba ja wiem lepiej. Tu jest restauracja, na którą się z grupami azjatyckimi czasami jeździ. Gdzieś tu po prawej.
Się boję, że tam nie będzie gdzie stanąć, wiecie? Bo jest tyle autobusów w Amsterdamie z tego rejsu. Apollan. Koło Hiltona chcę, tędy chcę. Zobaczmy, a są jakiś plan B mamy? No, mamy 10 minut szybciej. Jak już stąd skoczymy na autostradę i tak też próbujemy robić. Na wprost Philips, biurowiec i Rabobank, ale tam nie rabują. Philips, firma holenderska, może ktoś nie wie. Firma, która zresztą trochę, trochę słabo jej idzie, powiedzmy. A tu też zamknięte. Amsteldijk. A z Eindhoven jest firma. No trzeba trochę chłodzenie włączyć mocniej, bo się zaczyna tutaj robić, tak powiem wam, rzeźko, rzeźko. 21 stopni. Ale szyby nie myjemy. Mamy tam 5 robaków na krzyż. Z tego 2 rozmazane. Czerwone, a ten pojechał, nie wiadomo co chciał zrobić. Nie widział, że pas do jazdy na wprost jest zamknięty. Ludzie to czasami są dziwni.
No bo to wszystko pozamykane. Dlatego tak słabo wieje. No, powiem wam, kurde, te niektóre skrzyżowania to są bardzo mało przyjazne. O, zabytek jedzie. Na żółtych blachach. Będziemy jechać i jechać. Tego wszystkiego nagrywać nie będę, nie martwcie się. Ale już widzę, że z tego dwa filmy będą. Jeden to będzie Rotterdam, a drugi wizytacja w Amsterdamie. Kazali wjechać do centrum. Gdzie jest daszek? Kto ukradł daszek z kamery? Zobaczcie, to wszystko są z rejsu. Oni dopiero chyba wyjechali ze statku i przyjeżdżają do Amsterdamu z tej strony.
A tu w prawo jechaliśmy do hotelu Okura. Na ostatnim materiale, albo z niego wyjeżdżaliśmy, już nie pamiętam, co tam nagrywałem. Aleja Roosevelta. Tam też jest duży korek na tej zawrotce przy Heinekenie, bo to jest... Dzisiaj jest co? Dzisiaj to jest zamknięte. I wszyscy tam się uczą, wszyscy tam jadą i zawracają i nie wiedzą, co zrobić, nie? Jak już się tam ludzie nauczą, że się nie da przejechać, to się trochę, mam nadzieję, uspokoi. No ale póki co o spokoju mówić nie można. To my tu wyjechali. To może ja na Raja tu pójdę stanąć. Jak tam nie będzie miejsca. Jezu, czemu to chce tak dziwnie jechać? Co on teraz tu wymyślił? Czemu w ogóle przez aż... No weź, no odbiło ci, chłopie? Może tu. Tu jest parking dla autobusów i za darmo. Koło targów. Maybe to jest jakieś rozwiązanie. Patrzcie, co tu jedzie. Jaki cytryn tu jedzie czarny. Cruella de Vil.
A, naprawdę? Ja nie mogę. Słuchajcie, to jest kolejka na autobus do Keukenhofu. Przynajmniej tak wynikało z tej tabliczki. A tu jest parking dla autobusów za darmo. No ale tu jest mniej opcji. Chociaż kurde, tu nawet cień by był, nie? Tu nawet cień by był. I to tak po drodze na powrót. Na razie na pewno jedziemy zgodnie z pierwotnym planem na Sloterdijka. Tam nawet na opartego to można wsiąść w tramwaj i do centrum przyjechać. Ale już chyba za ciepło, już chyba mi się nie chce. Słuchajcie, mam 3:16 jazdy i 15 minut przerwy. To normalnie czas jazdy mi się zaraz skończy. I tak mnie oświeciło właśnie, że jak spuszczałem kibel po ostatniej wycieczce, to nie wrzuciłem tabletek. Ha! Van Fraassen, oni często stoją autobusami na Schipholu pod Ibisem. Tam często te pomarańczowe autobusy stoją. No i dojeżdżamy, no i co? I zaraz się nam okaże, ile mamy szczęścia, ile mamy nieszczęścia i w ogóle całe zło tego świata się skumuluje na nas. 22 stopnie. W autobusie przyjemniutko, ale jak go tylko zgłaszę, jak go tylko zgaszę i zostawię na słońcu, to powiem tyle. Będzie niekorzystnie w środku. Lody już się rozpuszczają. A to jest rondo, które nie jest rondem. To jest taka ciekawostka geograficzna. Zobaczcie, na rondzie skrzyżowania są porobione.
Czyżby było miejsce? Czyż normalnie jest miejsce? Nie, jeszcze nikt tu nie oszalał i nie przyjechał. Stoi jeden, ja stoję drugi, fantastycznie. No na upartego to czasami tu się stoi na tym tu po prawej wyłączonym z ruchu. Ale ja tu jestem szczęśliwy. Tu się trzy autobusy też zmieszczą, to jest inna sprawa. Jak się z głową zaparkuje. No ale to chyba na razie na tyle.